Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Pozwól sobie poczuć zadowolenie z życia wywodzące się ze świadomości tego, że możesz osiągnąć życiową wolność pomimo ograniczeń. Możesz nauczyć się, jak przezwyciężać wszelkie przeszkody. Wiesz, że możesz dokonywać własnych wyborów. Możesz osiągnąć o wiele więcej, niż sobie nawet wyobrażasz i zostać dokładnie tym, kim chcesz być. W ostateczności to przecież tylko od nas zależy, jaką stwarzamy sobie rzeczywistość.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.